Siemaneczko, witam wszystkich bardzo serdecznie. Dziś lecimy sobie z typowankiem Fame M M A dwadzieścia cztery i żeby nie zanudzać, słuchajcie, pierwszy pojedynek Szahta versus Oskar Wierzejski. Tu stawiam na Oskara, dobre doświadczenia, dobre skille. Przy tym uniku oczywiście, co Labryga nie potrafi go trafić, też widać, że tam chłopak dużo potrafi, także raczej na niego. Polish Zombie kontra Paweł Tybori, tu raczej też na Polish Zombie, na Wrzoska, jednak te doświadczenie z K S W, e, słuchajcie, zadecyduje. Paweł ma dobre warunki, ale to raczej nie wystarczy na tak doświadczonego zawodnika, jakim jest Marcin Wrzosek, także stawiamy tu na Wrzoska. Alberto Simao kontra Krzysztof Malicha, tu zdecydowanie na Simao, Malichy nie znam. E, Simao natomiast dużo fajnych walk wcześniej, bardzo te walki były, e, naprawdę mocne, te walki z Tyborim szczególnie, także kilka, kilka razy pokazał się wyśmienicie i tu raczej postawię na tego zawodnika. Także jeśli chodzi o resztę zawodników, no to wiadomo, że co, następny pojedynek mamy Kwieciński, Gracjan Szadziński, to raczej, słuchajcie, tu za Gracjanem też Gracjan, wiadomo, doświadczenie z K S W e, duże, także to raczej on powinien ogarnąć, e, nie powinien mieć żadnych problemów i stawiam oczywiście na Gracjana. Bad Boy Załęcki kontra Niebieski Samuraj Halman, no tu to Halman, to słuchajcie, U F C, także tu bardzo duże skille, umiejętności, bardzo duże, mało kto, e, mało kto takie, takie umiejętności posiada, więc tu zdecydowanie na Halmana i raczej niebieski Halman <laughs> ogarnie ten pojedynek. Także i przechodzimy do następnego pojedynku. Małe rękawice boks. Artur Orzeł Bińkowski i Tomasz Tomek Majewski z Fight Sportu. Tu oczywiście z sentymentu oczywiście będę stawiał na Tomka Majewskiego z Fight Sportu, który zawsze e, mnie wspierał, ja oczywiście też jego będę wspierać, więc e, można powiedzieć, że bardziej się tu sugeruję tym, iż e, po prostu nie jestem obiektywny, ale lubię Tomka, więc będę stawiał tutaj na Tomka i mam nadzieję, że będzie to jedna z lepszych oczywiście walk i bardzo e, interesujących. Później mamy półfinał, e, finał e, turnieju i słuchajcie, przechodzimy do walki Wampir Pasternak, Denis Labryga, oczywiście zawsze team, e, team Pasternak, więc będę tutaj stawiał na e, Pasternaka, tak czy inaczej e, trzymam za niego kciuki i mam nadzieję, że do tego, e, że do tego zwycięstwa dojdzie oczywiście. Także tutaj stawiam na Michała Pasternaka.
No i przechodzimy do ostatniego pojedynku. Amadeusz Ferrari kontra Joseph Bratan. Jednego, tak i drugiego lubię. Jeden i drugi fajni zawodnicy. Praktycznie każde, każde z tych zestawień jest bardzo ważne, ale jeśli miałbym tutaj wytypować, to naprawdę bardzo, bardzo ciężko. Tak jak mówię, jednego i drugiego lubię, więc życzę każdemu z nich zwycięstwa. Tak minimalnie o te, ten jeden procent to raczej bym się tutaj skusił ku Bratanowi ze względu na jego warunki fizyczne, ale wcale to, wcale to tak nie musi być. Tak jak mówię, Amadeusz dysponuje mocnym prawym, takim overhandem, więc może trafić w każdej chwili, więc bardzo, bardzo ciężko jest wytypować ten pojedynek. Tak jak mówię, życzę jednemu i drugiemu zwycięstwa i mam nadzieję, że będzie to także bardzo fajny pojedynek i czekam oczywiście na niego z niecierpliwością. Także tyle, słuchajcie, na dzisiaj. Wiadomo, finał, finał Fame'u, to nie wiadomo, kto tam się z nim znajdzie. Zobaczymy, jest dużo tych waleczek, więc może być różnie. Ja oczywiście chciałbym, żeby wygrał, mm, stawiam raczej na Wrzoska, ale oczywiście jeszcze jest Halman, także ciężko, ciężko tu wytypować. E, także tyle, słuchajcie, na dzisiaj. E, życzę Wam miłego oglądania, bawcie się dobrze, oglądajcie Fame M M A, słuchajcie, pay-per-view wykupujcie i co? I czekajcie oczywiście na moją walkę. Być może ta walka się kiedyś pojawi. Trzymajcie się. Wow! Pozdro byczki. Yo, yo, yo. Miłego oglądania, pamiętajcie. Trzymajcie się, pozdrawiam.